Telewizor Samsung The Frame L S zero trzy B A U. Dzięki matowej powłoce ekranu promienie słoneczne i sztuczne oświetlenie nie odbijają się od niego. Obejrzysz ulubiony film bez względu na intensywność oświetlenia pomieszczenia. Nowoczesny design telewizora, który wygląda jak obraz, wpasuje się w każde wnętrze. Wraz ze zmieniającym się wnętrzem Twojego domu zmieniać możesz wygląd telewizora. Magnetyczna technologia The Frame pozwala na błyskawiczną zmianę designu sprzętu. Włączając tryb sztuki, uruchamiasz wygaszacz ekranu, który wyświetla znane dzieła sztuki, gdy nic nie oglądasz. Do wyboru masz aż tysiąc sześćset dzieł mistrzów sztuk wizualnych dostępnych w Art Store. Stwórz z nich prywatny zbiór i delektuj się perełkami. Możesz także wyświetlać zdjęcia z własnych kolekcji. Skomponuj własny album i powspominaj. The Frame został wyposażony w czujniki trybu sztuka. Czujnik ruchu wykrywa obecność domowników w salonie i wyświetla im wybrane dzieła sztuki. Gdy w pomieszczeniu nie ma nikogo, wyłącza ekran i oszczędza energię. Dopracowany tył telewizora sprawia, że płasko przylega do ściany. Technologia Quantum Dot zapewnia najszerszą paletę barw i zapierające dech w piersiach kolory. Inteligentny procesor sztucznej inteligencji Quantum cztery K na bieżąco skaluje wyświetlane treści i zapewnia płynne i szybkie działanie aplikacji. Tryb komfort dla oczu automatycznie dostosowuje jasność ekranu, tonację i poziom niebieskiego światła do pory dnia i oświetlenia w pomieszczeniu, w trosce o Twój wzrok. Ulepszona technologia Smart Hub optymalizuje treści pod kątem Twoich poprzednich wyszukiwań, sortuje je w kategorie i wyświetla tak, byś miał je zawsze na wyciągnięcie ręki. Po więcej informacji wejdź na stronę euro kropka com kropka p l.